Jestem właścicielką firmy Wood and Wine Flooring, jesteśmy z Wrocławia. Przyjechaliśmy z podłogami, ze stołami, z krzesłami. Właściwie poza tym wykonujemy również elementy dekoracyjne ścienne. Wszystko, wszystko do domu, z drewna, z beczek po, po sherry, po brandy, po whisky.
No właśnie, bo to nie jest takie zwykłe drewno.
Tak, to jest drewno z duszą. <laughs> To jest drewno, które ma od trzydziestu do stu pięćdziesięciu lat. To jest drewno, w którym leżakowały różne alkohole. Stąd też bardzo duża paleta barw i różne grawerunki, herby. To jest podłoga, w której leżakowało czerwone wino. Stąd też widoczne te czerwone, bordowe elementy.
Czyli, czyli to jest cała...
Tam wino wylało się, tak. Właściwie wykorzystujemy każdy element beczki, żeby, żeby wykonać no, na przykład podłogę czy, czy stół.
A z jednej beczki takiej jak za panią jest ile metrów, metr kwadratowy wyjdzie podłogi?
Różnie, dlatego że używamy beczek, które mają dwieście dwadzieścia pięć litrów, które mają pięćset litrów, więc to są bardzo różne ilości. Poza tym zależy też od wieku beczki, ponieważ beczki starsze, no nie zawsze, nie każdy element możemy wyciąć czy wykorzystać, wyprostować, no później przerobić, obrobić, żeby z tego wyszły właśnie już elementy takie jak na przykład blat do stołu. Wszystko wykonujemy ręcznie, więc to jest wieloetapowy proces.
A tak gdyby w skrócie mogła pani opisać nam proces prostowania takiej beczki, rozkładania jej na części pierwsze?
Oj, przez, przez parę lat dochodziliśmy do tego, <laughs> więc nie, niekoniecznie. Ale mogę powiedzieć, że na przykład podłoga jest to podłoga wielowarstwowa, więc parę rodzajów drewna wchodzi w skład takiej podłogi, czyli tutaj z beczki jest głównie ta warstwa użytkowa.
Czyli taka wierzchnia jakby.
Powiedzmy, tak, tak, dokładnie. Mhm.
I jak wygląda rynek w Polsce? Czy, czy Polacy kupują takie podłogi od państwa?
Polacy są bardzo ciekawi takiego produktu, z czego bardzo się cieszymy. Właściwie całkiem niedawno wystartowaliśmy i, i to są nasze pierwsze kroki, ale jesteśmy pełni nadziei i, i cieszymy się, że, że to właśnie my na to wpadliśmy, na taki pomysł. Każde zamówienie jest to dla nas indywidualny projekt i indywidualnie wyceniamy, ale średnio metr podłogi kosztuje w okolicach tysiąca trzystu do tysiąca sześciuset złotych.